Dzień dobry. Moi drodzy, ponad sto lat temu został wynaleziony pierwszy samochód i od tego czasu trzydzieści milionów ludzi straciło życie na drogach. Jest to zatrważająca liczba, a chcecie wiedzieć, jak to wygląda w Polsce? W roku dwa tysiące siódmym pięć i pół tysiąca straciło życie, a statystycznie na polskich drogach dziennie ginie piętnaście osób, a sto trzydzieści zostaje rannych. Dlaczego? Oczywiście nadmierna prędkość. To jest główna bolączka wszystkich ludzi, którzy wsiadają za kółko. Nie mówię o ludziach, którzy wsiadają pod wpływem alkoholu, bo do nich nie mam żadnej litości. Ale ja do was dzisiaj chciałbym przyjść z zupełnie czymś innym. Nie chcę was umoralniać, że macie jeździć pięćdziesiąt w mieście. Tylko chcę wam pokazać, jak zachowa się auto, gdzie się chwilę zagapicie i uderzycie, co się wtedy stanie. Może na początek zaczniemy od najmniejszych, od maluchów, od typowych aut do miasta. Fiat pięćset. I teraz Golf G T I, czyli auto wyższego segmentu, w którym możesz się już poczuć troszeczkę bardziej komfortowo. Nie jest to taki typowy maluch, tylko do miasta, na trasę i do miasta, sześćdziesiąt pięć na godzinę. Proszę bardzo. Żadnej zmiany, nadal wychodzisz z tego albo w bardzo opłakanym stanie, albo niestety już jesteś w kondukcie pogrzebowym. Teraz auto rodzinne, auto z wyższego segmentu, z segmentu można powiedzieć nawet premium. A teraz auto sportowe, czyli marzenie każdego chłopaka, który jest fanem motoryzacji. W tym także moje. Ale sześćdziesiąt pięć na godzinę w aucie sportowym to tak jakbyś jechał dziesięć. Nie ma różnicy, nie czujesz absolutnie tej prędkości. A jak uderzysz w przeszkodę, to skończysz tak, jak teraz.
I na koniec auto najwyższych gabarytów, S U V, coraz bardziej popularny segment i coraz lepiej się sprzedający. Jak się zachowa takie duże auto? Możecie pomyśleć, łe, tu już jestem bezpieczny. No to zobaczcie, jak jesteście bezpieczni. Wiem, że w dzisiejszych czasach egzamin na prawo jazdy jest loterią i czy zdacie za pierwszym, czy za piątym razem, to nie ma różnicy. Tylko szkoda tych pieniędzy, które musicie po raz kolejny płacić za te egzaminy. Ja zdałem za drugim razem i nie jest to powód do dumy, czy nie jest to powód do tego, aby się wywyższać. Ja uważałem, że umiem jeździć, ale nie określiłbym siebie dobrym kierowcą.
Cóż to się stało? Jezus Maria, a cóż to się stało? No przecież wszystko było dobrze.
Tylko że mnie, jak uczono, nigdy nie pokazano, jak może zachować się auto w tych prędkościach. A nie ma co ukrywać, jednak takie obrazy najbardziej działają na wyobraźnię i najbardziej pokazują, że czasami warto zdjąć nogę z gazu. I uwierzcie mi, od momentu, kiedy zauważyłem te crash testy, jeżdżę zdecydowanie wolniej i mam coraz większe poczucie tego, że do tej prędkości, którą się poruszam, mam ogromny respekt. Na polskim YouTubie jest kanał Polskie Drogi, który szczerze Wam polecam, gdyż jeżeli chcecie zdawać na prawo jazdy albo jesteście w trakcie zdawania, to obejrzyjcie ten kanał i kilka odcinków zauważycie, jak ludzie zachowują się na drogach, jaki są nieodpowiedzialni. Być może to na Was podziała. Jak nie crash testy, to na pewno ten kanał Polskie Drogi. Ja oglądając te filmy uzmysłowiłem sobie jedno. Zawsze oczy szeroko otwarte i noga z gazu. Moi drodzy, puenta jest bardzo prosta i każdemu dobrze znana. Mniejsza prędkość, mniejsze ryzyko. Bardzo proste, ale tak jest. Ja już się czegoś w życiu nauczyłem. Być może też niektóre sytuacje w moim życiu nauczyły mnie, że nie warto ufać i po drugie, nie warto jechać tak szybko, aby być może coś komuś udowodnić, popisać się. To nie jest istotne, bo popisać się możemy w szkole, a nie za kółkiem samochodu.
Prosto powiedziane, inaczej nie potrafię. Napiszcie, napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i jakie wy mieliście historie ze swojego życia, jeżeli jesteście kierowcami, a jeżeli, jeżeli zdajecie na prawo jazdy, to jak wam idzie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.